Siemano mordy, jestem Fenkuuu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Ogólnie mam taki dylemat, czy tego Minecrafta czasami nie jest troszeczkę za dużo, czy nie powinienem troszeczkę więcej Terrarii nagrywać, ale w sumie w Terrarii mi się już tak nie chce grać. Najchętniej to bym w ogóle ją skończył i po prostu nagrywał samego Minecrafta. Wiem, że jedna seria na kanale i w ogóle, ale chyba to i tak za dużo nie zmienia, po prostu ważne, że jest cokolwiek. Co się działo tutaj, jak was nie było? Po pierwsze, wydaje mi się, że ta góra była gdzieś mniej więcej na tym poziomie, albo nawet wyższym z tej strony, z tamtej strony tak samo była na tym poziomie, więc ja troszeczkę skopałem, dosyć dużo itemków z tego wyszło. Czy coś tutaj robiłem? Chyba nic więcej, oprócz tego, że tutaj sobie dałem tak jakby to rusztowanie takie i chyba na tym zakończyłem robienie. Tutaj teraz schodzimy sobie na dół, bo tutaj zrobiłem takie coś, zacząłem robić podłogę, tutaj jeszcze ta góra jest i w ogóle, więc jeszcze dużo roboty przed nami. No ale tutaj zrobiłem przejście na dole, nie wiem jeszcze, jak ono będzie dokładnie wyglądało, bo w sumie tutaj to miejsce tak idealnie pasuje pod jakieś zejście na dół, ale czy chcemy robić jakieś zejście na dół? No wydaje mi się, że ten dom i tak już będzie duży, więc nie wiem, najwyżej sobie w przyszłości coś tam zrobimy. Robiłem sobie chyba enchantowałem sobie kill off, zenchantował mi się na jedwabny dotyk. Chciałem sobie drugi zenchantować, poszedłem do ekspiarki i mnie taki mały zombiak zabił i straciłem cały level, teraz już mam 18, bo wbiłem. Mam jedno miejsce, w którym mam diamenty jeszcze nie wykopane, więc czekam na jakiś kill off ze szczęścia, żeby je wykopać. Oprócz tego mam chyba 9 diamentów, tak po prostu w skrzynce, bo je wykopałem, żeby ich nie zgubić. Tutaj ściąłem zboże, zasadziłem od nowa, żeby było go dużo. Z drugiej strony też trzeba będzie zrobić pole, ale to w przyszłości, tutaj w ogóle jeszcze nie jest całe zrobione. I teraz idziemy sobie do tego miejsca, nie wiem, czy nie mam w sumie itemków wystarczająco, ale zacząłem sobie budować tutaj most. Tam będzie wieża na tej wyspie, tak jak mówiłem, że tam sobie zrobimy jakąś latarnię czy coś, to to będzie po prostu wieża. Wydaje mi się, że w sumie w tym miejscu mogłoby być to wyżej, no ale trudno już, mniejsza. Tak, lecimy sobie w tą stronę, tutaj właśnie jest takie przejście zrobione. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze mogłem coś po brzegach dorobić z tego briku, ale nie zrobiłem tego, bo nie miałem pomysłu, więc na razie jest tak o zrobione, może później coś zmienię. Na razie wydaje mi się, że to dosyć fajnie wygląda i ładnie, że tak sobie wchodzicie tutaj i tam się domek renderuje w ogóle. Od razu by było go widać, jakby miał większy render. Idziemy sobie teraz w tą stronę. Wchodzimy sobie na górę i teraz tak, zaraz zajmę się tamtą stroną, bo tam mam coś do powiedzenia. No i tak, na razie tutaj wygląda to po prostu przejście. I tutaj będzie się wchodziło do wieży i w ogóle. W sumie będziemy mogli sobie zrobić tam kolejną wieżę i przejście górą tam. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tam możemy zrobić przejście, bo to widzimy, ale z drugiej strony troszeczkę za daleko jest, bo tam też byśmy mogli wtedy zrobić i w ogóle, a tam już jest na pewno za daleko. I dobra, teraz idziemy sobie w tą stronę, bo tutaj mam dylemat, bo skoro z tamtej strony zrobiłem wieżę, to z tej strony też by wypadało zrobić taką wieżę. I teraz, czy to po prostu ma być taka wieża, że tutaj sobie wybudować wieżę i na tym koniec? Czy tutaj wybudować wieżę i poprowadzić mur tam o dalej i po prostu tam na górze zatrzymać, albo tam przy tej górze właśnie zrobić wieżę? I to jest właśnie moje pytanie do was, jeżeli możecie, jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, to napiszę w komentarzu, czy budować ten mur dalej, Czy zostać w tym miejscu i po prostu tutaj postawić wieżę, czy wieżę i mur dalej. Coś jeszcze chyba robiłem, chyba nic takiego. To na tyle z tych rzeczy, co robiłem. Na pewno kopałem jeszcze w kopalni, budowałem w kopalni też, jak to się nazywa, tory, żeby móc przejeżdżać dalej i tam szukać diamentów i w ogóle. Dlaczego nie było odcinków chyba z 3 dni? W ogóle jestem zaskoczony, bo mam z 48 wyświetleń w ciągu ostatnich 2 dni, pomimo tego, że nie było żadnego odcinka, więc nieźle. Wydaje mi się, że to dosyć super wynik i w ogóle. Ogólnie nie było odcinków dlatego, że nie chciałem się nagrywać. Mój tryb życia przez ostatnie 3 dni wyglądał tak, że wstawałem, oglądałem sobie wykresy w sumie i szukałem jakiejś spoko taktyki. Dzisiaj ją właśnie znalazłem, taką w sumie, żeby dało się dużo zarobić i w ogóle. No i dlatego teraz mogę sobie nagrywać i w ogóle już nie zawracam sobie tym głowy w ogóle, bo wcześniej to było cały czas takie coś, że miałem jakąś tam taktykę, ale ona cały czas nie działała, bo była jakaś pułapka i starałem się tą pułapkę rozwiązywać, no i teraz rozwiązałem tą pułapkę i jednak trzeba to pomyśleć, coś nie jest taka najłatwiejsza i w ogóle, ale działa, to jest najważniejsze. I właśnie sobie kopałem po prostu, słuchałem muzyki dużo, zacząłem słuchać amerykańskiego rapu, bo nigdy on do mnie nie przemawiał, ale teraz zaczął. I teraz mam w sumie więcej wolnego czasu, bo teraz w sumie do 18 tylko czekać, aż będę mógł sobie konto założyć. No i wtedy zobaczę po prostu w praktyce, jak ten sposób działa. W ciągu ostatniego roku, jak sprawdzałem, to gdzieś około na 80 wykresach nie dało się na tym przegrać, więc jest dobrze. A wygrywało się z 700 zł 100, więc jest git. W sensie, że 14% około to jest chyba. Lecimy sobie, nie wiem w sumie w którą stronę chcę robić to wszystko, bo teraz... Tak, tutaj jest jakiś taki dziwny domek, który wybudowałem kiedyś na streamie, jak próbowałem, czy internet mi pociągnie streama, ale okazało się, że nie i w ogóle. I właśnie jak sobie ścinałem ten las, to padłem na pomysł, że fajnie to by wyglądało, jakby to był wszędzie taki las jak tam, ale tutaj są w sumie inne jeszcze ten biom akacjowy, więc nie wiem w sumie jak to z tym dalej zrobić. Mój laptop strasznie głośno chodzi, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Na pewno tego nie słyszycie w sumie, ale trudno. Dobra, i teraz idziemy sobie w tą stronę, bo tutaj mamy ogródki takie, które kiedyś zacząłem budować i co z nimi zrobić. Jeżeli dotąd będzie dochodził mur, ten mur będzie przechodził w tą górę, w tej górze coś pewnie wybudujemy ze stone bricka, więc tutaj nie będzie góry, tylko będzie jakiś budynek zamiast tej góry, więc spoko, ale na razie odwzorowuje nam jakiś budynek, który tutaj będzie. Skaczemy sobie tutaj, ten płot w ogóle powinien być chyba większy, czy ja go tylko powiększałem na takich górkach, no nie wiem. Mniejsza. I teraz w tą stronę był most i po prostu tutaj nic nie było. Mogłem w ogóle tu sobie konikiem przejechać, a nie po prostu biegać. W dzisiejszym odcinku sobie pobiegamy, nie będziemy nic budować raczej, bo nie ma po co. Tam mamy przejście dalej i tam idziemy sobie w stronę jednego z biomów. Tam bym musiał koniem jechać i tam właśnie dochodzimy do tego domku, który kiedyś budowałem. A w tą stronę po prostu jest ścieżka. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ci, którzy oglądają długo, to już wiedzą w sumie, jak to wygląda. Ale okej, tutaj się idzie i ta ścieżka powinna po pierwsze być chyba czymś podparta, żeby po prostu tak nie wisiała w powietrzu. Powinienem sobie ściąć trochę drzewa, żeby tutaj coś ogarnąć, no ale dobra, na razie jest taka ścieżka. I ona sobie idzie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj się zatrzymuje. Ona będzie szła dalej, będzie chyba szła do góry tej góry, do góry tej góry, no nieźle. No ale tak chyba to brzmi. Lecimy sobie tutaj i właśnie ona będzie szła tutaj, żeby tam do końca wyszła na czubku, a nie jakoś tam przy brzegu i później jakimiś schodami. Po prostu będzie się wspinać tutaj, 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 tutaj i dochodzimy sobie dotąd. W sumie to wystarczy, że dotąd się wepnie i tutaj schody sobie wybudujemy. Tutaj coś będziemy chcieli zrobić raczej na końcu tego. Nie, może jakiś taras widokowy czy coś, albo jakiś, nie wiem, coś tutaj, jakiś budynek można wybudować, bo w sumie po coś jednak powinno być to przejście. Ono będzie mogło w sumie iść dalej, tutaj zrobić jakiś tunel, żeby przechodziło aż tam, ale to w przyszłości. I teraz, co tutaj można by było wbudować? Nie wiem, to miejsce i tak jest odległe, więc tutaj na razie w sumie nie musimy się rozbudowywać, więc zostawmy je tak o sobie. Tutaj mamy taką dolinę, w której też nic nie musimy budować. Nie wiem, czy powinienem się w ogóle zająć rozbudową tej strony mapy, ale chciałem sobie zrobić dzisiejszy odcinek taki ze zwiedzania i myślenia, co można jeszcze dobudować. Wiem, że nie dokończyłem tych wszystkich rzeczy, ale no na razie nie będę dokończał, bo nie możemy cały czas budować, trzeba robić też coś innego. W ogóle muzyka z Minecrafta mi się włączyła. Wy jej nie słyszycie, bo wy macie ciągle tą samą muzykę z No Copyright Sounds. <laughs> Chyba, tak to się nazywa. Myślę, że nie kawałek, tylko muzyka ze strony. Okej, tutaj chciałem sobie coś wybudować, bo tutaj już zrobiłem, jak widzicie, takie coś. Nie wiem, czy nie chcę sobie tutaj przekopać tej góry na wylot, żeby się dało przejść po prostu w tamtą stronę. Tylko że nie wiem, co tam jest, więc przejdźmy sobie po prostu na drugą stronę. Ale dobra, wiem już, co tam jest. Więc tutaj będziemy mogli sobie tą górę przekopać i wybudować jakiś domek w tym czy coś. Więc kopiemy sobie to. Na razie zostawimy sobie tak, jak powinno być. Nie mam pojęcia, z jaką szerokością powinienem to kopać. Powiedzmy sobie, że taką jak tutaj jest, że jest 3, 3. Tak? Taką 7 około jest. Dobra, 7 dokładnie. I teraz to zajmie dosyć dużo czasu, żeby to przekopać. Kopmy sobie tym kilofem, bo on od razu nam zbiera na ten mur, jak będę już go budował. Mamy jakieś w ogóle drewno, nie mamy... A dobra, mamy to drewno, ale spoko, na razie go nie zużywajmy. Więc idziemy sobie w tą stronę. Tutaj zanim w ogóle do czegokolwiek dojdziemy w tamtą... O, spadłem. Już myślałem, że polecę na samo dno, ale jednak nie. Bierzemy sobie to, odkładamy. Jak zrobić kształtnie ten tunel, żeby on spoko wyglądał, bo... A, będzie problem z tym straszny.
Dobra, na razie sobie zróbmy tak, po prostu przekopmy się do końca. Tak jakby, nie wiem jak to ująć, ale no tam gdzie się zaczyna tak już cały tunel, żeby nie było tylko z tej strony tego tunelu, żeby ogarnąć jaki on kształt powinien mieć. Więc okej, ten tunel w ogóle powinien skręcać tak lekko, bo jak będzie za prosty, to będzie za brzydko wyglądało. Myślę, że na 4 kratki jedną w bok, albo po prostu niesymetrycznie zrobić te skręcanie. Też nie wiem, w ogóle miało być tak, że w tym odcinku sobie zwiedzamy, a nie budujemy, no ale już trudno. Więc dobra, symetrycznie jednak będzie ten tunel skręcał sobie po prostu w tamtą stronę. Nie wiem, czy to da słaby efekt, czy nie, ale tak zróbmy. Tutaj jest 4, więc sobie robimy tak. Dobra, zaraz będę miał w ogóle cały ekwipunek zawalony tym wszystkim, więc powinienem sobie zrobić tyle drewna, w sumie o 2 więcej. Bo akurat starczy nam chyba na skrzynki podwójne, skrzynkę podwójną i crafting. Dobra, więc sobie walimy tutaj. W sumie dobra, te pochodnie mogą tutaj na razie być, one nam nie przeszkadzają w niczym. Odkładamy sobie to tak. I będę potrzebował drewno, stamtąd pewnie, więc to się w przyszłości jakoś skopię. Tutaj nie wiem co z zejściem na dół, bo z jednej strony mógłbym w tym tunelu zrobić jakieś zejście na dół, żeby tutaj po prostu wychodziło, a z drugiej strony to będzie słabo chyba wyglądać. Nie wiem, na pewno chcę sobie zrobić jakieś zejście tutaj, bo to jest tak jakby wyspa dookoła ma rzekę, więc albo trzeba będzie most wybudować, fakt spadłem. Albo po prostu tutaj wyjście. A wyjście jest chyba najłatwiejszym rozwiązaniem, więc będzie właśnie wyjście. To będzie ogólnie szersze przejście, żeby nikt nie mówił, że jest słabe jakieś. Dobra, już mi się skończyła łopata. Co do tych skrętów, jeszcze chcę wam coś pokazać, bo jeżeli to skręca tutaj, czekajcie, zrobię sobie łopatę, może wykopię tak mniej więcej na tą odległość, kiedy to będzie skręcać, to albo robimy sobie skręcanie od razu w tej samej kratce, czyli tako, jak teraz robię, albo drugą opcją jest, że jedna strona będzie szła z opóźnieniem lekkim, czyli że jeżeli to skręca tutaj, to to albo w tą stronę ma jedną kratkę w bok, albo po prostu to wykopiemy, albo tutaj dostawimy, albo zostawimy tak. I teraz rozkmina, które lepiej będzie wyglądać. Dobra, zostawmy sobie na razie tak, najwyżej później pozmieniamy, bo to będzie chwila. Powinienem chyba sobie najpierw w ogóle sprawdzić, jak daleko będę się tutaj kopał, a nie ogarnię sobie kształtu tego tunelu, bo z kształtem tunelu raczej nie będzie problemu. Chociaż na początku wydawało mi się, że to może być najgorsze. Czekajcie, tutaj sobie to skopiemy na razie, żeby dojść do tego kształtu.
Okej, i jeżeli jesteśmy w momencie, w którym to ma 7, to ogólnie góra też będzie musiała tak śmiesznie skręcać, więc troszeczkę lipa, żeby robić górę jakoś ukośną, bo może nam to później dziwnie wyjść. I chyba nie chcę eksperymentować z tym, jak to będzie wyglądać, jeżeli zrobimy górę po ukosie. W sensie, że chodzi mi, jeżeli sobie wykopiemy, zrobimy taki odach, wróć. Nie zmieści mi się to tutaj, pokażę wam, po prostu zaprezentuję, jak ta góra wygląda w moim zamyśle, na początku wyglądała. Zrobimy sobie tako. No, teraz to wystarczy podnieść o 4 kratki, no i właśnie tak będzie góra wyglądała, tylko że później przy zakręcie to by musiało wyglądać jakoś tak. I to by nie wyglądało wcale ładnie. Nie dałoby się w ogóle tego w żaden sposób ładnie upiększyć, bo jakby były schodki, które da się stawiać bokiem, to może jeszcze, ale nie ma takich schodków, więc no po prostu ciężko, nie da się. Robimy tak, kopiemy się w tamtą stronę, tutaj już powinienem zostawić jeden kratkę w bok. Kiedyś kopałem tunel w ogóle pod... Jakiś też tunel kopałem, aha, dobra, już wiem, pod wyspą chyba. I tam miało być wejście do góry, albo po prostu na wylocie, przekopałem chyba na wylot. Ale w tym tunelu miało być jeszcze właśnie wejście do tej... W ogóle zapomniałem o tym, zostawiłem tak jak było tam na odcinku, tylko po prostu przekopałem chyba na wylot, żeby zobaczyć, jak długo będę musiał kopać. I na tym zakończyłem. Dobra, zajmijmy się tylko jedną stroną, żeby właśnie widzieć, jak daleko to będzie szło i na jakiej wysokości się tam wykopiemy po drugiej stronie. I co będziemy mogli zrobić z tym. Tutaj jest 4 dokładnie, tak, 4. Więc lecimy dalej. Tutaj już ile mamy? 2, 2, ok. Dobra, kopiemy się dalej. Ta góra może być długa, tak jakoś. Nie wiem na ile kratek dokładnie, ale no z tego co pamiętam, mała nie była dobra. Tutaj są 4, czyli chyba w tą stronę możemy sobie, w sumie nie musimy kopać na wysokość, tylko po prostu będziemy sobie kopali na długość. Tutaj już skręcamy 1. W sumie to możemy liczyć po 4 i teraz skręcamy, tak? 4, tak. I jeden skręt i teraz raz, dwa, 4 skręcamy. Raz. No cały czas się mylę, w sensie, że nie przestaję liczyć, bo wydaje mi się, że to jest... Tak, dobra, przekopałem się za daleko. Okej. Pewnie gdzieś coś zrąbałem, źle jest po drodze, no ale już trudno, nie hejtujcie. Dobra, czy się dokopaliśmy do końca? Wydaje mi się, że tak. Czy to jest koniec? Bo tu już jest dirt. To musi być... Aha, nie jest koniec. Myślałem, że... Może być też tak, że w sumie się nie wykopiemy nigdzie. Nie no, nie ma takiej opcji, że się nigdzie nie wykopiemy, że się będziemy tutaj kopać w nieskończoność. Ale jeżeli tak by miało być, to przynajmniej się dowiem o tym szybciej. Ogarnę to. Jak będę kopał jeden, niż jakbym kopał od razu wszystko. Tutaj będzie strasznie dużo kopania, no ale spoko. Będę miał przynajmniej dużo tego przepalonego stone'a. Dobra, tam trudno. Jeżeli coś nie wyszło, to sobie to później załatam, bo wystarczy. Mam i tak dużo tego stone'a i nawet nie będzie później wyglądało to tak, jakbym coś tutaj mieszał.
Coś się w ogóle działo, jak mnie nie było, bo ja zawsze zacząłem mówić o jakichś rzeczach ostatnio na odcinkach i w sumie dosyć fajnie to wygląda, w sensie, że jakiś tam kontakt nawiązujemy i w ogóle jak dla mnie to jest spoko opcja, tu jest gravel najgorzej. Co się działo? No w sumie nic, to jak mówiłem, jak wyglądał mój tryb życia, że sobie wstawałem, oglądałem wykresy, na tym koniec, później wychodziłem na dwór i właśnie tak, to w ogóle nie służyło temu, żebym nagrywał, bo mi się nie chciało, co najwyżej sobie mogłem popykać, ale nie miałem po prostu na nic siły, byłem zniszczony, nie byłem na żaden temat w stanie gadać po prostu, bo to mnie pochłonęło, tak. Dokładnie. Ej, tu już jest dalej nie ma końca, dlaczego, jak to się w ogóle dzieje? W ogóle obliczałem sobie kiedyś po prostu, ile trzeba mniej więcej robić wyświetleń na YouTubie, żeby dostawać ileś tam. I średnia cena w Polsce, zarobki z 1000 wyświetleń na YouTubie. Ostatnio właśnie sobie gadałem, zmieniam teraz troszeczkę temat, ale to o to chodzi. Dlaczego sobie o tym pomyślałem bardziej o to? O tym teraz mówię. Że gadałem sobie z moim ziomkiem Barcelem, no i on coś tam mówi, że jest jakiś ziomuś, który nagrywał Isaaca, teraz nagrywa Risk of coś tam, Rain, Risk of Rain, nie mam pojęcia, jak ta gra się w ogóle nazywa. No i teraz robi dużo wyświetleń, no i on mówi, że on robi tak po ileś tam wyświetleń na odcinek i się z tego utrzymuje z YouTube'a. No i właśnie ja już wiedziałem to wcześniej, że z YouTube'a trzeba mieć tak mniej więcej 300-400 tysięcy wyświetleń, żeby się utrzymać, w sensie, że zależy na jakim poziomie i dla kogo, ile to jest dużo. No ale macie złotówkę za, wróć, 7 zł za 1000 wyświetleń. W Polsce to jest taka średnia cena, jeżeli nie wiem, czy nawalacie dużo reklam, czy nie. Ale wiem, że po prostu tak ma na przykład Bonkol, on robi 40-minutowe odcinki w sumie z gier, więc u niego to też może się różnić, ale on chyba daje dwie reklamy czy coś takiego. Nie wiem, w sumie nie oglądam go, ale on pokazywał właśnie statystyki. Tym bardziej, że to cały czas wzrasta, więc on to pokazywał z rok temu, to może teraz to jeszcze więcej wynosi. No i przy takim założeniu 30 tysięcy wystarczy, żeby sobie wyciągać dwie stówki miesięcznie z YouTube'a, co 28 dni w sumie. I to jest już dosyć spoko kwota, jak dla mnie, przynajmniej jak za hobby, na którym się gra i tyle. A jeżeli na przykład ma się już po 300 tysięcy wyświetleń miesięcznie, to się dostaje 2100, od tego podatek i to wszystko wiadomo jeszcze. I to już jest kwota, nie odlicza się z tego połowę, bo tam zarobki YouTube podaje właśnie już po odliczeniu tej połowy. Ale jeżeli chciałby się w sumie jakoś tam sporo zarabiać, wydaje mi się, że sporo to 3,5 koła z YouTube'a, tak żeby się już utrzymać i nic więcej nie robić, to by trzeba było mieć pół miliona wyświetleń. Co wcale, jeżeli ktoś ma dużo filmów na kanale, nie jest jakimś trudnym wyczynem. Dobra, wróćmy się może w tamtą stronę. Ten tunel będzie strasznie długi. Nie wiem, na razie nie sprawdzajmy go, czy jest źle zrobiony. Ja już widzę, że... Aha, dobra, nie, jednak jest dobrze. Teraz jak będę szedł w tą stronę, to będę sobie kopał bok drugi, tylko po to, żebym mógł tutaj sobie jakoś normalnie przechodzić, a nie, jak widzicie, straszna lipa jest.
Wow. Tego się nikt nie spodziewał. Zauważyłem tutaj dirta i tak sobie myślę, wow, może tutaj jednak coś jest. I dokąd my się kopiemy? Tutaj w ogóle będziemy mogli sobie zrobić wyjście albo jakiś domek czy coś. A my się przekopiemy tutaj. I tutaj nie mam pojęcia, co jest. Czy w ogóle się przekopiemy, to jest pytanie. O fuck. Ale będzie beka, jak się nie przekopiemy, tylko po prostu zrobimy sobie tunel pod górą. Bo tam to jest długie. Ale spoko, zobaczmy sobie, co jest z tej strony. Jak się nie przekopiemy. Dobra, to będziemy szli tutaj. Sorry, odbiłem się. Będziemy szli tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj już się wykopiemy. No i po prostu dotrzemy do takiej doliny. No. <laughs> Nie jest źle. Tutaj będziemy mogli sobie coś wybudować, bo ta dolina ładnie wygląda. Zobaczymy, dokąd właśnie dojdziemy tam, tym tunelem. Strasznie zabawnie, bo tutaj będzie dużo kopania, bardzo dużo kopania. Pewnie zajmie mi to jeden wieczór. Ale teraz się tym zajmę. Już zrobię. Nie wrócę teraz do tego tunelu, będę musiał biec naokoło. Tutaj w ogóle są trzy jajka, zbierzemy sobie je. Nie są... Jak to się dzieje, że... Aha, dobra, miałem po prostu jajka w ekwipunku. Byłem ciekaw, jak to się dzieje, że zbieram jajka, a nie mogłem zbierać bloków, które chciałem. Więc tutaj w ogóle się już ten dirt rozpowszechnił w tą stronę, więc widać to, że tam jest jakieś przejście. Okej, dobra, lecimy sobie dalej. Ja wiedziałem, że coś za długo to idzie i nigdzie nie dochodzimy. Po prostu z tej strony jest taka nizina jakby, że widzimy... O fuck, zrąbałem. Tutaj postawmy dirta, no trudno. Że z tej strony widzimy dół, a z tamtej strony wcale nie musi być dół. Tam na przykład mogło być równy teren i pod równym terenem moglibyśmy się kopać, ale jesteśmy pod górami po prostu. Dobra, więc tutaj sobie odkładamy te itemki, które mamy. Ich jest dosyć sporo. To, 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 to. Dobra, i nie wiem, czy chcemy się dalej w tamtą stronę kopać, bo nie mam pojęcia, ile ten odcinek trwa. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie krzyczeć, że jest za dużo Minecrafta, za mało Terrarii, bo z Terrarium jest ten problem, że jak już ją przejdę, to będę nagrywał całego Minecrafta, a nie chce mi się w nią grać, więc po prostu poczekam troszeczkę czasu i przejdę ją za jakiś czas. Tutaj mamy świnki, z których powinno być więcej, krowy też, ale dobra, wywalone na razie na nie. Ja sobie tam ten tunel, nie wiem, czy będę kopał poza odcinkiem, bo nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale na pewno nazbieram troszeczkę drewna. Tutaj ogarnę sobie jakiś magazyn, bo największym problemem tego miejsca jest to, że najbliższy magazyn jest w tamtym naszym domku. I gdzie chciałbym sobie ogarnąć tutaj magazyn, no nie mam pojęcia, wydaje mi się, że tutaj mogę zacząć budować jakiś domek z brików, tylko że z brików to nie da się wybudować ładnego domku. Po prostu trzeba budować jakiś zamek czy coś. A tutaj zamek nie będzie wyglądał ładnie, będzie zbyt kwadratowy. Tak.
Więc albo zrobię po prostu jakieś takie okrągłe coś z tej strony i z tej, no nie wiem, jakoś trzeba będzie to sprytnie wymyślić, ale na pewno w tej górze będzie domek. Może się zajmiemy tym w następnym odcinku, jeżeli sobie nakopię wystarczająco stone'a. No i dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już jutro, mam nadzieję, w kolejnym odcinku, to zależy, jak mi się będzie chciało nagrywać. No i cześć.